Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na swoim kanale w nowym roku 2022. Oby był lepszy od poprzedniego i zapraszam do denka grudniowego. Aczkolwiek nawet niecały miesiąc zbierałam te puste opakowania, to jednak zdecydowałam się Wam pokazać moje denko, ponieważ nie chcę trzymać tych pustych opakowań. Tak zdecydowałam, że w nowym roku, to właśnie takie postanowienie zrobiłam, że w nowym roku co miesiąc będę Wam pokazywać moje puste opakowania, recenzować zużyte produkty. Najczęściej będzie to Oriflame, chociaż nie tylko. Na przykład chcę Wam pokazać, że na gwiazdkę otrzymałam takie prezenty. Jest to taki peeling do skóry głowy z aktywnym węglem i naturalnymi drobinkami złuszczającymi. 98% składników pochodzenia naturalnego, only bio. Już dzisiaj użyłam, myłam włosy i użyłam tego peelingu. Tylko muszę powiedzieć, że dosyć ciężko mi się aplikowało, bo to się przekręca i się wyciska. Jednak chyba <laughs> przy pomocy kogoś trzeba tę dokładną aplikację zrobić i ten dokładny peeling, ponieważ no, dosyć jest to pracochłonne i trudno ogarnąć całą głowę. Nawet nie wiedziałam, że jest coś takiego jak peeling głowy, więc taka ciekawostka, że jest. W Oriflame tego nie ma, ale na pewno będę zużywać i Wam pokażę. Po pierwszym użyciu muszę stwierdzić, że te drobinki są dosyć takie potem trudne do zmycia. No i takie mam dosyć mieszane uczucia, ale na pewno zużyję do końca i potem zrecenzuję. I dostałam jeszcze taki prezent kosmetyczny, odżywkę do włosów, właściwie może nie odżywkę, tylko maskę. Też na pewno, gdy zużyję, to Wam o niej opowiem. I muszę powiedzieć, że no, zaskoczyły mnie te prezenty mikołajowe, ponieważ no, zazwyczaj używam tych kosmetyków Oriflame. No nie spodziewałam się, że dostanę jakieś inne, ale to może dobrze. Na razie nie otwieram, ponieważ obecnie używam maski do włosów Milk Honey. Jeszcze mam dużo, parę razy tylko użyłam. Ja nie byłam zwolenniczką masek do włosów, ponieważ ja zawsze miałam krótkie włosy. Teraz mam troszeczkę dłuższe i dopiero się uczę że te maski są bardzo potrzebne do włosów, ale muszę powiedzieć, że jestem zaskoczona, że to wszystko zajmuje tak dużo czasu. Dbanie o włosy jest tak pracochłonne. Ja zawsze, gdy moje dzieci były małe, no to niewiele czasu sobie poświęcałam. Naprawdę trzeba było szybko działać i sobą zajmowałam się bardzo mało. Teraz tego czasu mam więcej, ale nawet nie sądziłam, że to trzeba tak długo poświęcać, tak dużo czasu sobie poświęcać. To mnie zaskakuje po prostu. No w każdym razie teraz przystępujemy do pustych opakowań. Zacznę od peelingu Proceuticals. To jest ten mój pierwszy produkt, który zrecenzuję. Jego się aplikowało w ten sposób, tak? Wyciskało się krople dwie i równomiernie rozkładało się na całą twarz. Jest to taki peeling, przepraszam, jest to retinol zamknięty w kapsułkach. Taka kuracja z 1,1% retinolu. Ten retinol, czytałam, że ma za zadanie przede wszystkim zniwelować zmarszczki. On miał za zadanie zredukować pojawienie się trwałych, drobnych i głębokich zmarszczek. No i miał być takim ratunkiem na też taką nierówną powierzchnię skóry, na przebarwienia. I muszę powiedzieć, on jest rekomendowany w każdym wieku. No wiadomo, ostrożnie go na początku używałam, jeden raz, dwa razy w tygodniu, żeby nie podrażniał skóry. Używałam go właśnie w tych jesiennych miesiącach, żebym nie miała problemów ze słońcem, bo tam niewskazane było wystawianie wtedy twarzy do słońca. No nie było to 28 dni, ponieważ oni tutaj piszą, że ten retinol zmniejsza widoczność głębokich zmarszczek po 28 dniach. No ale młodszy wygląd skóry już miał być po 14 dniach. Czy ja zauważyłam takie spektakularne działanie tego środka? No chyba jednak aż tak to nie. Owszem, on mi troszeczkę na początku szczególnie tak ładnie wygładził, ta moja twarz, skóra na twarzy była taka gładziutka, taka przyjemna w dotyku. No ale aż takiego, wiecie, takiego efektu wow, ja tego oczekiwałam, powiem szczerze, to nie było. Ja kupiłam jeszcze jeden i używam teraz tego retinolu. No dałam szansę, chcę jednak używać tego dłużej. Na pewno Wam powiem, czy później jakieś efekty rzeczywiście dostrzegłam. Używałam też takich próbek Time Restore z serii Novage. Są to próbki kremu na dzień i kremu na noc. No i co ja mogę powiedzieć? Krem na noc mogłam z tej próbki tak na raz, dwa razy, ale ten drugi raz to nie był taki do końca. Mało jest tego kremu bardzo w tych próbkach. Czy po dwóch razach użycia można cokolwiek powiedzieć? No chyba niedużo, no bo jednak tam powinno być to jakoś długoterminowe działanie, dlatego ja próbek nie lubię. Te kremy są z ekstraktem z komórek macierzystych babki lancetowatej. Mają hamować degradację kolagenu w matrycy skóry, by utrzymać jej gęstość i zmniejszyć powstawanie przebarwień. Ten krem jest rekomendowany dla wieku 50+. No i tu problemy skóry to głębokie zmarszczki, utrata gęstości, owalu twarzy. No, miał ten krem intensywnie odżywiać, nawilżać skórę, zapewniać jej jędrność, sprężystość, udoskonalać owal twarzy, zmniejszyć widoczność głębokich zmarszczek. No, czy ja byłam z niego zadowolona? Powiem Wam, że niczym mi się tutaj te kremy nie różnią od tego, który ja używałam wcześniej, Time Restore w takim czerwonym słoiczku, w czerwonych słoiczkach i teraz też używam. To są dobre kremy, ale ja myślałam, że te są lepsze, ponieważ tamte były trochę tańsze jednak. Jak wiedziałam, że już Time Restore wychodzi z użycia, to ja kupiłam sobie zapas tych kremów, gdy one były takie, wiecie, w cenie około 50 zł, to dla mnie i tak jest duża, wysoka dosyć cena, a tutaj one kosztują w katalogu, w tych zestawach, no ten zestaw 375 zł dla klienta to jest moim zdaniem bardzo wysoka cena, bo tam jest 5 produktów. No a same kremy tak około 150 zł, czasami są promocje 110 zł, czyli dla klubowicza 20% taniej, no to płaci ten klubowicz 90 może złotych. To dla mnie jest, myślę, że dosyć drogo i ja na pewno tych kremów, jak skończę już nawet te, które mam, Time Restore, to jeszcze w starych opakowaniach, to one są bardzo podobne. Ja niewielką różnicę, właściwie to żadnej różnicy nie widzę, więc dosyć drogo. Kolejne produkty, których używałam, to słuchajcie, tak troszeczkę skaczę, ale, bo tu i włosy były, no ale tak po kolei będę brała. Musicie mi wybaczyć to, że to nie będzie porządku. Chcę pokazać Wam dwa zużyte tusze.
Do rzęs i na początek może ten różowy. Ja go nieraz Wam już pokazywałam, teraz ładnie pokażę Wam tę szczoteczkę. To jest taka gęsta szczotka i ja bardzo polubiłam ten tusz i na pewno do niego będę wracać. To jest mój ulubiony. Jeśli bym miała tak w skali od 1 do 6 postawić ocenę, to bym piątkę postawiła. No szóstki nie, dlatego że on takie na początku to grudki zostawiał i to jest ten minus, ale później już nie. Na początku dosyć i ta szczotka jest tak duża, że manewrować tę szczotkę, gdy on jest taki nasycony tym tuszem, ta szczoteczka, to na początku było dosyć trudne. Natomiast jeśli chodzi o ten tusz, to taka trójka. Chociaż on jest taki zachwalany, że to taki sztandarowy produkt Oriflame, to mi się ten produkt nie podoba za bardzo. Owszem, ja go używałam, bo córka nie chciała. Był jej pierwszy tusz, miał być taki fajny, najlepszy, bo to i wodochronny Wonderlash 5 w 1. Ale ja powiem szczerze, że i dużo osób, które kupiły ten tusz, też jakoś tak niezbyt chwaliły go, więc nie wiem, skąd ten zachwyt. Tam kiedyś był taki fioletowy w innym opakowaniu, ten Wonderlash 5 w 1 i on naprawdę był dobry, bo ja używałam go, ale to nie jest ten sam tusz, to jest zupełnie co innego i ja myślę, że tak trzeba długo malować te rzęsy, żeby cokolwiek, i to nie jest to, co mogłoby być, więc ja na pewno tego tuszu więcej nie kupię, choćby, nie wiem, 5 zł kosztował, tego nie chcę. Następne produkty. Słuchajcie, taki mam po kolei może Miss Giordani, taki perfumowany krem do ciała, bardzo fajnie mi się go używało, tutaj tak otwierałam, żeby do końca użyć, bardzo ładny zapach, dobrze się wchłaniał, także pewnie jeszcze nieraz do niego wrócę. Później, jeśli jesteśmy już, znaczy po kolei biorę, słuchajcie, nic nie będę tutaj segregować. Krem do stóp też bardzo, bardzo, bardzo najlepszy właściwie w tych tubach to są 3 rodzaje w takich dużych, bo to jest 150 ml, to ten z nich wszystkich jest najlepszy dla mnie, bo ja mam suche podeszwy stóp i po prostu ja nie funkcjonuję bez kremów. Mój mąż niczego nie używa i ma w porządku wszystko ze stopami, jakoś mu tak nie dokucza ta suchość, a ja na przykład no, bez tych kremów to w ogóle nie funkcjonuję. U mnie takie te pięty wysusza, że po prostu bez kremów to mam bardzo, bardzo takie samopoczucie niedobre do stóp. Potrzebuję kremów, więc ten z tych kremów w tubie to jest dla mnie numer 1 i na pewno do niego będę wracać. On w katalogach 13 dla klienta, 14 zł, coś takiego.
Dalej mam taki krem do rąk, też go bardzo lubię, tylko że tutaj akurat niewygodna jest ta tuba. Ona się i łamie, i potem przewraca, więc ja tego nie lubię, nie lubię tego dużego opakowania. Takie są troszeczkę mniejsze, bo tu jest 150 ml, takie mniejsze opakowanie, to chyba 100 ml, to tam to jest lepsze, takie, wiecie, no, przyjemniejsze do korzystania. To akurat, jeśli chodzi o korzystanie, to jest takie sobie, to duże opakowanie, ale jest ekonomiczne, bo tutaj czasami można po 8 zł, znaczy 9,99 dla klienta kupić ten krem, więc niedrogo wychodzi i on jest bardzo dobry i na dzień, i na noc, dobrze się wchłania i ja lubię ten krem i do niego będę wracać. Dalej mam taki z Love Nature do demakijażu krem. <laughs> Kiedy czytałam, jak się interesowałam tym krem, czy go kupić, czy nie kupić, to czytałam opinię o tym kremie, no i i to nie jedna osoba się wypowiadała, że on do mycia twarzy to się nie nadaje, że jakoś tak się no, dziwnie z niego korzysta, no bo on nie jest do mycia twarzy, równomiernie trzeba, tutaj chyba nawet jest napisane, że trzeba go równomiernie odświeżający krem oczyszczający z organicznym aloesem i wodą kokosową, wmasuj w skórę twarzy i szyi, usuń przy pomocy wacika kosmetycznego, unikaj bezpośredniego kontaktu z oczami. No i on mi się bardzo spodobał. Fajnie się z niego korzystało. Piękny, piękny zapach, cudowny zapach, ale ta tuba niewygodna jest bardzo. Znaczy tuba. To odkręcanie jest bardzo niewygodne. Nie lubię w ten sposób, a w Love Nature właśnie często odkręcane są te kosmetyki, więc to mi się niby nie podobało. No poza tym tu mamy tylko 125 ml, więc szybciutko skończył mi się ten kosmetyk, więc też mało ekonomiczny. Następna rzecz to mam tutaj Eleo, taką odżywkę z arganowym olejkiem do włosów z witaminami. Bardzo, bardzo, bardzo mi się podobała. Na pewno do niej wrócę, aczkolwiek już ona nie będzie w tubie, tylko będzie z taką pompką. W ostatnim filmiku Wam pokazywałam, bo klientka u mnie zakupiła ten produkt, więc na pewno do niego wrócę. Świetna sprawa, ale najlepsza, jeśli już jesteśmy przy włosach, to chyba najlepiej mi się korzystało właśnie z tej maski. I teraz nie ma tych masek z Eleo, naturalnym właśnie olejkiem arganowym z witaminami.
No, świetna rzecz, tylko mało jej, 125 ml, więc ona bardzo szybko się skończyła, tam parę razy go tylko mogłam użyć i już jej nie było, ale włosy ślicznie błyszczały, lśniły, bo ja mam rozjaśnione włosy, więc suche są, łamliwe wobec tego, bo no, potrzebuję tych masek i to jest produkt, którego polecam. Mam nadzieję, że Aleo wróci do tych masek i te maski też się pojawią w kolejnych katalogach. Dobrze. Dalej mam szampon do włosów farbowanych. W ostatnim filmiku pokazywałam Wam zakup właśnie odżywki do włosów z tego właśnie do tego szamponu. Mięciutkie są włosy, błyszczące, dobrze mi się z niego korzystało i na pewno do niego wrócę, jak zużyję to, co teraz zużywam, no postaram się jednak zużywać, a potem kupować, żeby nie gromadzić tych kosmetyków, bo też mam taką skłonność, że jak coś używam, a coś tam stoi mi, czy w pudełku, czy gdzieś mam schowanego w szafce, to bardzo chętnie otwieram i z dwóch, trzech korzystam, co też bałagani mi trochę łazienkę, więc też mam takie postanowienie, żeby zużywać to, co mam. Aczkolwiek, no, jak do końca nie jestem zadowolona, no to wiadomo, że otwieram coś innego albo szukam czegoś. Nie wiem, napiszcie mi koniecznie, czy też tak macie, co z tym robić. Potem mam dwa właściwie takie fluidy, bardzo, bardzo fajne. No szkoda, że ich nie ma, no bo one się różnią, teraz już są inne te fluidy, to nie jest to samo, no i tak mi tak żałuję, że ich nie ma, że po prostu, no niestety, ale świetne, jeden i drugi, jeden taki beżowy był kolor, drugi Ivory. Tak, jeszcze przypomnę, chyba Ivory, teraz mi się starło. Light Ivory, chyba tak to było, tak? No i czasami w wyprzedażach jeszcze są, pojawiają się, także zobaczcie, Aquaboost. No polecam, polecam, warto. Wspaniałe są, bo naprawdę nie wszystkie te podkłady Oriflame się sprawdzają. Dużo się nie sprawdzą. Jeszcze w takich pudełeczku, zobaczcie, mam. Też to było właśnie któryś z nich Aquaboost, dobrze. Dalej mam jeszcze spray taki Giordani Gold Essenza. Bardzo szybko się zużywa, bo to jest tylko 75 ml. Ładny zapach, produkt dobry, ale no to jest praktycznie no, kilka psiknięć już tego nie ma.
Więc szybko się zużywa, więc taki mało ekonomiczny jest to produkt. Oczywiście mój mąż korzystał z Sub Zero Nordman, bardzo lubi ten produkt i za każdym właściwie już kilka sztuk mu kupiłam, żeby zawsze miał, bo często jest tak, że narzeka, że nie ma, bo to jest razem i szampon do włosów, i żel, i on ten produkt bardzo lubi. No i oczywiście moje witaminki, o których już nieraz Wam opowiadałam, astaksantyna, też wrzuciłam do pudełka, ponieważ no, są to produkty Oriflame. Potem tradycyjnie, słuchajcie, Tender Care na usta, tym razem pomarańczowy chyba to był. No i odżywka jeszcze została mi do włosów farbowanych. Też fajna, ale ta, którą Wam pokazywałam, ta lepsza. Poza tym mam jeszcze taki Sub-Zero do po goleniu krem. No mąż chwalił, bardzo długo go używa, może rok go ma. O, to jest używanie kosmetyku, słuchajcie, to jest wydajność. No i krem też mój mąż tyle tego używa, chwalił, bo pytałam, ale używa chyba cały rok i nie może tego zużyć, więc widać, że nieregularnie. Ale mówi, że dobry kosmetyk, że w ogóle mój mąż bardzo mało tych kosmetyków używa. No i słuchajcie, tak patrzę. A, jeszcze mam jedną próbkę Ekolagen, taki sobie, powiem szczerze, bo to też jest dosyć drogie z tych serii Novage. No ja bym nie dała takiej ceny, aż tak mnie nie zachwycił ten Ekolagen. I jeszcze Everlasting Sink to jest ten, pojawił się, to też próbkę miałam, taki ten podkład. No i dla mnie zdecydowanie za gęsty, bo ja mam rozszerzone pory i on mi te pory uwidacznia. No i tyle mojego denka. Napiszcie, czy u Was te produkty się sprawdziły, co polecacie, czy słyszeliście w ogóle o tym peelingu do głowy i czy korzystacie, czy on rzeczywiście coś daje. No jeszcze powiem, że dostałam w prezencie też taki talon na botoks. Przestraszyłam się trochę, a potem doczytałam, że to jest botoks włosów, więc też taka zdziwiona jestem. No będę korzystać, zobaczymy. Też na pewno powiem Wam o efektach. No i szczęśliwego nowego roku. Do następnego razu. Cześć!